Na karę śmierci zostałem skazany ósmego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Za co? Standardowo. Chęć obalenia siłą ustroju komunistycznego, działalność kontrrewolucyjną, szpiegostwo i jeszcze kilka paragrafów, wylicza Jerzy Woźniak. Co pan robił? Byłem oficerem Armii Krajowej, później służyłem w organizacji Wolność i Niezawisłość, jeździłem jako kurier do Londynu. Walczyłem o niepodległą Polskę. Jak odbył się pański proces? To był proces kiblowy. Ja, sędzia, strażnik, jeszcze kilka osób w niewielkiej celi na Mokotowie. Wszystko poszło bardzo szybko. Pro forma przesłuchano kilku świadków, po czym oznajmiono mi, że zostałem skazany na karę śmierci. Pamięta pan nazwisko swego sędziego? Pułkownik Zbigniew Furtak. Czy ten człowiek w wolnej Polsce został pociągnięty do odpowiedzialności? Niech pan nie żartuje. To co się z nim stało? To, co z nimi wszystkimi. Przez nikogo nie niepokojony, dożył spokojnie końca swoich dni w trzeciej R P. Z tego co wiem, umarł dopiero kilka lat temu. Polska o niego dbała. Do końca dostawał osiem tysięcy emerytury. To fragment artykułu Piotra Zychowicza Polska zawiodła ofiary komunizmu z Rzeczpospolitej, wydanie szóstego siódmego listopada dwa tysiące dziesiątego. Zachęcam do lektury całego artykułu, choć nie nastraja on optymistycznie. Człowiekowi robi się smutno, czytając takie rzeczy, taką niesprawiedliwość tej rzekomo wolnej Polski. Podobny cykl zamieszczamy w naszym miesięczniku Idź pod prąd, gdzie jeden z więźniów komunistycznych obozów koncentracyjnych, Stanisław Adamczyk, opisuje swoją historię. Zaczęło się to tym, kiedy wraz ze swoim pododdziałem pogonił milicję obywatelską, która znęcała się nad mieszkańcami jednej z wsi. Takich historii jest daleko, daleko więcej. Poczucie krzywdy, poczucie niesprawiedliwości. Bardzo współczuję tym ludziom, którzy tak wiele ryzykowali, tak wiele cierpień przeżyli dla Polski, a dzisiaj są zapomniani, jeszcze często nawet szykanowani, jak to miało miejsce w przypadku procesu Adama Humera, bestialskiego oficera śledczego U B, który na korytarzu sądowym lżył swoje dawne ofiary. Ci bohaterowie Polski niepodległej, choć na pewno żyją z poczuciem niesprawiedliwości, krzywdy, choć patrzą ze smutkiem na Tę niby wolną ojczyznę, która czci przestępców, która nagradza ich i finansowo, i też w sposób dużo bardziej spektakularny, przyznając im nawet ordery, jak to się stało w przypadku Zbigniewa Domino, również oficera śledczego w Poznaniu, który w dwa tysiące piątym roku z rąk prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego dostał Krzyż Zesłańców Sybiru. Podobne myśli przychodzą do głowy także teraz, kiedy Michnik dostaje najwyższe polskie odznaczenie, Order Orła Białego. Jednak wśród tych starych ludzi, którzy widzą tę totalną niesprawiedliwość i to, co się dzieje, nie widać jakiegoś takiego wielkiego narzekania czy załamania. Odczytuję to w tych kategoriach, że walczyli nie dla nagrody, nie dla przyszłego uznania. Oni walczyli dla Polski. Oni mieli wyższą motywację i to, że tutaj od dzisiejszej Polski nie mają nagrody, jest to smutne, bolesne, ale widać, że nie przekreśla w ich sercach i umysłach tej ofiary, którą dla Polski ponieśli. Nie widać, żeby mówili, że żałują tego, co zrobili dla Polski. Ta smutna rzeczywistość ma swoje odbicie też w rzeczywistości duchowej. Tu na ziemi będzie źle. Tu nie będzie sprawiedliwości. Oczywiście będziemy dążyć, żeby ta sprawiedliwość była i nie chcę tu nikogo namawiać do rezygnacji z walki o sprawiedliwą Polskę, ale wiemy, że doskonałej sprawiedliwości tu nie osiągniemy. Kiedy Pismo Święte opisuje niebo, mówi o tym, że ustanie płacz, Bóg otrze łzę i tak dalej. Oznacza to, że tu na ziemi do końca będziemy mieli jakiś ucisk, jakąś niesprawiedliwość, niewdzięczność. Będziemy widzieć, jak ludzie, którzy absolutnie na to nie zasługują, są podnoszeni wyżej, obdarzani czcią, chwałą i zaszczytami, a ci, którzy rzeczywistą dobrą robotę robią, będą często zapominani, a nawet szykanowani. Dopiero w niebie Bóg otrze wszelką łzę z naszych oczu. Ale i tu na ziemi wzywa nas, byśmy szukali pociechy w odpowiednim miejscu. Oto jego słowa z listu do Hebrajczyków. Mając więc wielkiego arcykapłana, który przeszedł przez niebiosa, Jezusa, Syna Bożego, trzymajmy się mocno wyznania. Nie mamy bowiem arcykapłana, który by nie mógł współczuć ze słabościami naszymi, lecz doświadczonego we wszystkim, podobnie jak my, z wyjątkiem grzechu. Przystąpmy tedy z ufną odwagą do tronu łaski, abyśmy dostąpili miłosierdzia i znaleźli łaskę ku pomocy w stosownej porze.
To jest miejsce, gdzie już tu na ziemi możemy szukać współczucia, pocieszenia i przede wszystkim pomocy. Tron łaski Jezusa, naszego arcykapłana, doświadczonego we wszystkim tak jak my, za wyjątkiem grzechu. Inaczej mówiąc, żaden ból, żadna niesprawiedliwość, żadne cierpienie, żadne przykrości nie minęły Jezusa. Dlatego może On nam współczuć, bo można powiedzieć dosłownie na własnej skórze odczuł wszelkie niesprawiedliwości i zło, jakie związane są, czy możliwe są tutaj na ziemi, tu w grzesznym świecie. Przeszedł przez to wszystko doskonale. Nie powiedział żadnego złego słowa, nie powziął żadnej złej myśli, nie zgrzeszył w ciągu swojego pobytu na ziemi, chociaż spadło na niego w sposób taki skumulowany całe zło, jakie tylko po części dotyka każdego z ludzi. Mamy więc w Jezusie nie tylko potężnego Pana i Władcę, który kieruje historią, który ma moc zmieniać wydarzenia, dawać nam pomoc w stosownej porze, tak jak mówi list do Hebrajczyków, ale też doświadczonego tak jak my, doświadczonego cierpieniem tak jak my i dlatego rozumiejącego nas doskonale. Jeśli tu na ziemi, to jest taka dla nas pewna analogia, jeśli wiemy, że ktoś dzielił podobne jak my cierpienia, dużo łatwiej możemy pójść do niego, zwierzyć się, czy po poradę, czy licząc na zrozumienie. I właśnie Jezus jest dla nas kimś takim. On całą niesprawiedliwość, całe zło przeżył. Dlatego dzisiaj każdy może do Niego z ufną odwagą przychodzić, aby dostąpić miłosierdzia i znaleźć łaskę ku pomocy w stosownej porze. Warto, byśmy o tym pamiętali i zamiast iść w kierunku zgorzknienia, narzekania, jakiejś takiej złej kontemplacji rzeczywistości, w której przyszło nam żyć, rzeczywistości niesprawiedliwej, paskudnej i często odrażającej, byśmy te swoje myśli wylewali przed Jezusem, by nasze sumienia, nasze myśli, nasze serca mogły być czyste, a nie skażone złem, które nas otacza. By to zło nas nie przytłoczyło, nie przezwyciężyło, ale byśmy patrzyli na ten ideał, który czeka nas w niebie i który już dzisiaj jest dla nas dostępny, bo tak jak mówi Słowo Boże, ten tron łaski jest dla nas już tu i teraz dostępny o każdej porze dnia i nocy.